Szczęść Boże, moi drodzy. Mamy poniedziałek, drugi dzień Adwentu. Ja mam na imię Tomek. Mieszkam w przepięknym mieście, które się nazywa Wasilków. Należę do wspólnoty Odnowy w Duchu Świętym Jeruzalem Nowe. Moi drodzy, podczas modlitwy Słowem Bożym na drugi dzień Adwentu największe wrażenie wywarły na mnie, najbardziej przemówiły do mnie słowa psalmu. Brzmią one tak. Niebiosa głoszą chwałę Boga. Dzieło rąk Jego obwieszcza nieboskłon. Dzień odpowiada dniowi, noc nocy przekazuje wiadomość. Są to słowa psalmu numer dziewiętnaście. Moi drodzy, niebiosa są wymownym świadkiem stwórczego dzieła Bożego. One głoszą, one obwieszczają wspaniałość dzieł Boga. To wspaniałość dzieł Boga obwieszcza zarówno dzień, jak i noc. Wszystko to, co stworzył Pan Bóg, stworzył dla nas. Przyroda nie szczyci się tym głośno, że tak została pięknie stworzona przez Pana Boga. Nie szczyci się z tym. My to musimy zauważyć. I tutaj, moi drodzy, przechodzimy do naszego kolejnego wyzwania adwentowego. W poniedziałek, podczas drogi do pracy, do szkoły, podczas spaceru, przystańmy na chwilę. Zatrzymajmy się. Zauważmy to piękne stworzenie, tą piękną przyrodę, którą Pan Bóg stworzył dla nas. I przez minutę, może dwie, wychwalajmy Pana Boga w przyrodzie. Wychwalajmy Pana Boga w tych pięknych drzewach, w tym, w tym pięknie przyproszonej trawie śniegiem. Zobaczcie, jak to jest śliczne. To wszystko zostało stworzone dla nas, żebyśmy my byli szczęśliwi. Żeby... Musimy to zauważyć. Musimy uwielbiać Pana Boga w tej wspaniałej przyrodzie. Do widzenia. Szczęść Boże. Błogosławionego dnia.